Tak Pan Bóg wynagradza Ci Twoje ofiary. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejny wieczornik, czyli nasze wieczorne spotkanie ze Słowem Bożym. Przeżywamy Wielki Tydzień, dzisiaj już Wielki Wtorek i także to Słowo Boże prowadzi nas przez historię Abrahama. W jego życiu widzimy wiele motywów dotyczących męki Pana naszego Jezusa Chrystusa, jego relacja z synem Izaakiem, poświęcenie syna, różne sytuacje odnoszą nas do tej figury Boga Ojca i Jezusa Chrystusa. I moi drodzy, to, o czym dzisiaj usłyszymy, także odnosi się do Wielkiego Tygodnia, którego ukoronowaniem jest zmartwychwstanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za kolejny dzień Wielkiego Tygodnia. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy przystąpili do sakramentu pokuty i pojednania, za wszystkie spowiedzi, szczególnie te, które miały miejsce od dłuższego czasu. Niech Twoje miłosierdzie, niech Twoja łaska działa w sercach tych wszystkich ludzi, którzy otwierają się na Twój dar miłości i przebaczenia. Dobry Boże, Tobie zawierzam tych wszystkich, którzy przez kolejne dni będą tutaj korzystali z tych rozważań podczas wieczornych nabożeństw ze Słowem Bożym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania kolejnego fragmentu z dwudziestego drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. Być może jest to najważniejszy rozdział dotyczący historii Abrahama, od wersetu szesnastego do końca. Przekazując mu następne słowa: oto już przysiągłem na samego siebie, mówi Pan, że z powodu tego, co uczyniłeś i tego, że gotów byłeś dla mnie nie oszczędzić swojego umiłowanego syna, będę cię obdarzał swoim błogosławieństwem i będę ciągle zwiększał liczbę twego potomstwa, tak że stanie się liczne jak gwiazdy na niebie i jak drobiny piasku na plażach mórz. Twoje potomstwo obejmie w dziedziczne posiadanie miasta swoich nieprzyjaciół. W Twoim potomstwie otrzymają dla siebie błogosławieństwo wszystkie narody ziemi za to, że Ty okazałeś posłuszeństwo mojemu słowu.
Potem Abraham wrócił do swoich sług. Powstali i razem podążyli do Beerszeby. Abraham przebywał dalej w Beerszebie. Po tych wydarzeniach przyniesiono Abrahamowi taką wiadomość. Oto również Milka powiła synów Nachorowi, twojemu bratu, Usa jako pierworodnego, Buza jego brata, Kemuela, protoplastę Syryjczyków, Keseda, Hazo, Pildasza, Jidlafa i Betuela. Betuel zrodził Rebekę. Tych ośmiu synów urodziła Milka Nachorowi, bratu Abrahama. Również jego nałożnica, mająca na imię Reuma, urodziła mu Tebacha, Gahama, Tachasza i Maakę. Moi drodzy, zatem widzimy ogromny zwrot akcji w tej ostatniej części dwudziestego drugiego rozdziału Księgi Rodzaju. Najpierw Abraham został wystawiony na próbę, czyli miał złożyć w ofierze swojego jedynego syna Izaaka, którego miał ze swoją żoną Sarą. Pan Bóg ostatecznie nie chciał śmierci chłopca, dlatego wysłannik Pana Boga krzyknął: Abrahamie, nie zabijaj tego chłopca. Pan Bóg poczytał tę postawę całkowitego zawierzenia serca Abrahama za piękną i bardzo owocną. I Pan Bóg jeszcze raz potwierdził błogosławieństwo licznego potomstwa, które stanie się takie jak gwiazdy na niebie i jak drobiny piasku na plażach mórz. I za życia Abrahama to już zaczęło się realizować również w jego rodzinie. Oto również Milka powiła synów Nachorowi twojemu bratu, Usa, Buza, Kemuela, Keseda, Hazo, Pildasza, Jidlafa i Betuela. Zatem, moi drodzy, widzimy błogosławieństwo, czyli zwrot akcji, nie śmierć, nie unices-, nie unicestwienie linii tego rodu, ale rozwój. To już zaczyna się dziać dzięki temu, że Abraham uwierzył i zawierzył. Podobną sytuację widzimy u Hioba. Hiob stracił dzieci, stracił rodzinę, ale dlatego, że był wierny Panu Bogu w tym doświadczeniu, potem pod koniec Księgi Hioba widzimy, że Pan Bóg dał mu o wiele więcej dzieci, o wiele więcej bogactw, o wiele większe błogosławieństwo. I tak samo zobaczymy pod koniec tego Wielkiego Tygodnia. Z jednej strony Chrystus traci to życie doczesne, oddaje życie za owce, ale potem wraca do życia Otrzymuje pełnię chwały zmartwychwstania po to, aby owce miały życie. Zatem właśnie ta ofiara, którą my ponosimy dla Pana Boga, ostatecznie przynosi piękne, błogosławione owoce. I niech Twoją odpowiedzią na to słowo będzie komentarz: Panie, Tobie zawierzam moje życie. Panie, Tobie zawierzam moje życie. A jeżeli masz intencję, którą chcesz złożyć przy sercu świętego Józefa Śpiącego, który również zawierzał Panu Bogu swoje trudności, Pan Bóg mu to z czasem hojnie wynagradzał, możesz tą intencję napisać w komentarzu, a ja teraz ją omodlę. O święty Józefie, jesteś człowiekiem wielce ukochanym przez Najwyższego. Anioł Pański ukazał Ci się we śnie, aby Cię ostrzec i poprowadzić, gdy troszczyłeś się o świętą rodzinę. Byłeś cichym i silnym, lojalnym i odważnym obrońcą. Drogi święty Józefie, spoczywając w Panu, ufny w Jego absolutną moc i dobroć, spójrz na mnie. Weź moją prośbę do swojego serca, śnij o niej i przedstaw ją Synowi Bożemu. Pomóż mi, dobry święty Józefie, usłyszeć głos Boga, powstać i działać z miłością. Z radością chwalę i dziękuję Bogu. Święty Józefie, módl się za nami. Amen. Moi drodzy, bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie w Wielki Wtorek. Zapraszam jutro w Wielką Środę na ucztę przed śniadaniem, na wieczornik i przyjmijcie Boże błogosławieństwo na dobrą i spokojną noc. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.